Cześć.
Cześć!
Dzisiaj w troszkę innym składzie, ale i tak będzie fajnie.
Zobaczymy. <laughs> Ja postaram się dzisiaj maksymalnie dużo oddać pola do popisu Madzikowi.
A ja zrobię co w mojej mocy.
<laughs> A widzisz, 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 przyjęłaś to.
<laughs> Musi wystarczyć. Jest średnio, ale kto robi dobrze, no. Dobra, no więc przechodzimy do zapowiedzi.
Tak od razu bez żadnego wstępu, takiego bez gry wstępnej.
Bez wstępu. Bez gry wstępnej. Co poradzę, nie ma czasu, trzeba lecieć, robić rzeczy. Słuchajcie, zapowiedź marca. Pokażemy wam co nieco, powiemy o tym, co już wyszło, co za chwilę wyjdzie, na co powinniście czekać. Odpowiemy na wasze pytania, które mam tu zapisane. A może zaczniemy od pytań? Niech się cieszą. Same dobre wiadomości.
Ale potem sobie pójdą.
Bez sensu, <laughs> rzeczywiście.
Nie będą potem oglądać.
Nie. Nie, pytania będą na końcu i proszę nie przewijać, bo może po drodze zrobimy jakiś szachermacher.
Proszę nie przewijać, bo może zapomnimy o pytaniach i tak nie będzie ich na końcu.
<laughs> Na przykład.
Na przykład.
Jesteśmy do tego zdolni. Dobra. Słuchajcie, marzec. Pierwsza premiera marca, 13. tom Patricia Briggs, Żniwa Dusz, czyli kolejna historia o Mercy Thompson, czyli zmiennokształtnej kojocicy, mechaniku samochodowym, żonie alfy stada wilkołaków.
Same dobroci.
Ewidentnie same dobroci, ewidentnie nieodporna na dynię. Dowiecie się, o co chodzi, jak zaczniecie czytać. Zaraz na początku dowiecie się, o co chodzi z dynią. Generalnie, słuchajcie, no Patricia Briggs w najlepszej formie, czyli dużo magii, dużo przygód, jest intryga. Jeśli ktoś zna Patricia Briggs, to nie trzeba zachęcać, bo już doskonale wie, czego się spodziewać. Jak ktoś nie zna, to i tak nie powinien zaczynać od tomu 13, tylko od pierwszego. Także wracamy do tomu pierwszego i już za 2 miesiące widzimy się przy tomie 13.
Ale tomu pierwszego już nie mamy, więc...
Ale mamy w e-booku.
Mamy w e-booku.
Mamy w e-booku.
Tak, mamy w e-booku.
Także proszę sobie w e-booku tam nadgonić, nadrobić i za chwilę czytacie tom 13.
Bo wychodzi 8 marca w piątek, czyli w piątek 13 trochę. Chociaż to 8 marca. Bo 13.
Okej, duża intryga. A, okej, dobra, osiołek dobiegł, osiołek dobiegł.
<laughs>
Dobre. Co tam mamy następne? Kajkej. Ty mówisz o Kajkej, czy mów o Kajkej, bo to twoja książka.
To znaczy, tak wspomnę o Kajkej, a Madzik dopowie o Kajkej, bo ona jest zachwycona Kajkej, a ja uważam, że to jest przecudowna, piękna książka, taka lekko nostalgiczna, z silną bohaterką, babą, która właśnie ma taką wewnętrzną moc, ale też potrafi fantastycznie wpływać na ludzi, więc to takie połączenie męskiego i żeńskiego. To jest troszeczkę inaczej napisany mit o Ramie, ponieważ z punktu widzenia jego matki, Kajkej właśnie. I nie wiem, czy ty, Madzik, miałaś takie odczucia, bo ja ostatnio chyba na to wpadłam, a propos tych wszystkich teraz takich nieszczęśliwych zdarzeń, tego ostatniego zdarzenia, które było w Warszawie, Że i też była taka dyskusja w internecie nad wychowywaniem synów, nie? No, jak powinni być wychowywani, żeby być szarmanccy, odważni, ale też pomocni i zawsze podawać, być wsparciem dla kobiet mimo wszystko, bo jesteśmy słabszą płcią.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy teraz ja mówię z sensem, czy tego się nie wytnie zaraz, ale chodzi mi o to, że właśnie Kajkeji tak pokierowała Ramą, żeby on tym pip nie był.
To się wytnie. Mhm.
No właśnie. I to jest takie...
Wiesz co, a mnie się wydaje, że cały tragizm postaci Kajkeji polega na tym, że ona już, jak to zazwyczaj bywa w mitologii, jest bohater, który ma do odegrania rolę i tak naprawdę już w momencie, kiedy ona się urodziła, jej rola była określona.
Mhm.
I to wynika z tej jej relacji z bogami, prawda?
Mhm.
Więc tak naprawdę ona się bardzo starała, ona chciała czynić dobro, chciała właśnie wykierować swoich synów na porządnych ludzi w dużym uproszczeniu, żeby nie spoilerować.
Mhm. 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 Tak.
I jednocześnie bez względu na to, co robiła, cały czas dążyła do tego tragicznego finału i dążyła do tego, co i tak będzie musiała zrobić. I to jest przerażające, że gdyby ona...
Mhm. Mhm. Jest przerażające, ale właśnie ona jakieś takie większe dobro, wyższe dobro w tym widziała. Że nie chciała...
No ostatecznie wiemy, że tam się to wyższe dobro zdarzyło, ale zobacz, jakim kosztem.
No, tak.
I tak naprawdę za jej decyzję, ale właśnie nie tylko własnego, bo zobacz, że za jej decyzję musiała zapłacić cała rzesza ludzi po drodze.
Kosztem ogromnego poświęcenia własnego. Mhm.
I tak naprawdę odium, owszem, spadło na nią i to ona była tą złą, ale tak naprawdę cierpienie dotykało wielu innych ludzi.
Mhm. Czyli to zła kobieta była.
Także to zła kobieta była, oprócz tego, że kompletnie nie.
No właśnie, pokrętne.
Ale dlaczego mówimy prawdę i dlaczego tak było, no to musicie sobie przeczytać książkę i wtedy się dowiecie, o czym w ogóle była ta rozmowa.
No. <laughs> No, sama nie wiem.
Polecamy!
Sama nie wiem, ale właśnie wpadłam na to, jak jechałam na spotkanie, <laughs> więc dlatego chciałam.
Rozumiem.
Daj to.
Co tam dalej? Proszę.
Kolejną książką marcową, która wyjdzie 15 marca, jest Ten, który zatopił świat. To jest drugi tom dylogii Shelley Parker Chan, dylogii Świetlisty Cesarz. I to jest jedna z dla mnie najlepszych książek. Wydana oczywiście w dwóch oprawach, broszurowej i zintegrowanej, czyli dla każdego coś miłego.
Pamiętacie na pewno.
Tak, pamiętacie, a tutaj jest jedyneczka.
Tak będzie. Tak będzie.
Dla mnie osobiście to jest jedna z najlepszych książek Fabryki Słów, chociaż przyznam się szczerze, że dopiero niedawno przeczytałam tom pierwszy. Jestem zachwycona. Tom drugi również pochłaniam teraz w trybie oszałamiającym. Tutaj Shelley Parker Chan w ogóle stworzyła świat, misternie go Misternie go wydziergała. Każdy element fabuły jest istotny. Każde zdanie tak naprawdę jest istotne. Co mnie zadziwiło potwornie, ale na plus, to jest to, że tutaj jest mnóstwo wojen, bitew opisanych w taki sposób, że te bitwy nie są opisane. To jest początek, zakończenie, tylko to jest tak napisane, jakbyście uczestniczyli w pełnym wydarzeniu. To jest po prostu autorka poetka dla mnie. Oprócz tego fantastyczni bohaterowie, którzy przeżywają swoje wewnętrzne dramaty. Jest tam mnóstwo bólu, ale jest też mnóstwo nadziei. Co jest najważniejsze, to jest dążenie do celu za wszelką cenę. Za cenę poświęcenia, poświęcenia wszystkiego. I kawałków własnego <laughs> ciała, i własnej rodziny, własnych przekonań, własnych miłości.
Własnej tożsamości tak naprawdę.
I własnej tożsamości. To jest główny wątek, ponieważ wczoraj akurat zaczęliśmy się zastanawiać, jak główna bohaterka ma na imię. Bo to jest bohaterka, która do końca, to znaczy wie, kim jest, ale zmienia się, aby osiągnąć swoje cele. I zaczęliśmy, udaje kogoś innego.
Udaje kogoś innego po prostu.
I zaczęliśmy się zastanawiać, jak ta główna bohaterka naprawdę ma na imię. Ta główna bohaterka w tej książce nie ma imienia, to jest dziewczynka. Ona dopiero później, przyjmując cudzą tożsamość, przyjmuje również cudze imię. I wszystko się zaczyna. To jest po prostu Shelley Parker Chan, dziękuję ci za tę książkę.
Wspaniałe to było. Wspaniałe to było. Minutą ciszy uczcimy teraz wzruszenie Luizy.
Boże, jak polecam! Jak ja polecam! Dobra.
Przypominam, że kiedyś komornika Luiza wyceniła na 9 wzdechów, tak?
Tak?
Tak, więc rozumiem, że to jest 10 wzdechów, ewentualnie 11 w skali od 1 do 10.
A! Nie, no już nie przesadzajmy. To jest 10 wzdechów, tyle tylko, że komornik te wzdechy miał też za fan, jaki mi przyniósł i za mega humor, a to za ten majstersztyk, no, za całość.
I za wzruszenia.
I za wzruszenia.
Słuchajcie, wzruszyć Luizę to nie jest prosta sprawa. To nie każdego dnia się zdarza, nie każdy umie.
<laughs> Zupełnie. Zupełnie.
To są naprawdę drogie rzeczy.
Empatia zero.
<laughs>
<laughs>
To prawda. Empatia wozu z węglem.
Bywa, bywa.
Ale cóż, widać, nawet do Luizy trafia ta historia prosto w czarne serduszko, także ja na waszym miejscu bym się zainteresowała, o co tu chodzi.
I ballady morderców Nicka Cave'a.
Tak właśnie. Polecamy Parker Chan.
<laughs> Bardzo.
I ostatnia nasza premierka marcowa. Andrzej Pilipiuk, Czasy, które nadejdą. Kolejne opowiadania bezjakubowe. Będzie o Stormie, będzie o Skórzewskim. I generalnie mamy tu taką tendencję, mam wrażenie, z tomu na tom robi się coraz poważniej. I Zło ze Wschodu, już nie wiem, czy czytaliście, ale tam było opowiadanie o tym samym tytule, które rzeczywiście już dotykało bardzo poważnych problemów. I tutaj autor się nie cofa, tak samo przed bardzo poważną tematyką. Jest ona oczywiście pokazana piórem Andrzeja Pilipiuka z właściwą mu narracją, z właściwymi mu wtrętami różnymi, no ale to jakby Pilipiuka albo kochacie, albo nie czytacie, no jedno z dwojga. Także mówię teraz do tych, którzy kochają i przeczytają. Bardzo polecam. Jest poważnie, jest nastrojowo bardzo i z całą pewnością warto.
Ja myślę, że z Pilipiukiem jest jak z kotami. Albo się je kocha, albo jeszcze o tym nie wie.
To prawda.
Prawda?
Albo się jeszcze nie rozumie, że się nie spróbowało. <laughs> Także bardzo, bardzo polecam, bardzo zachęcam.
Dokładnie, dokładnie.
Całkiem poważna książka, z której oczywiście można się dowiedzieć całego mnóstwa ciekawostek historycznych.
I jeszcze książka jest do nabycia z autografem na empik.com, więc szukajcie. Jeszcze jest kilka egzemplarzy, bądź kilkanaście. I jeszcze też wyczekujcie, bo będzie fajna promocja, akcja promocyjna przy okazji premiery, też w Empiku. Także zapraszamy.
Także idealnie, zapraszamy.
No i oczywiście to, że będziemy nagrywać audiobooki do każdej z tych oprócz Bricks, to wiadomo, oprócz Bricks.
To wiadomo, tak? Tak. Nie mamy dzisiaj kwiatka, bo miałyśmy strasznie dużo książek i materiałów, więc położę tu Pilipiuczka. A nie, Luiza już nam organizuje kwiatek. Wspaniale. Odłożysz. I przejdziemy zatem, <clears throat> uwaga, mi. Przechodzimy do pytań od naszych czytelników. Czy planujemy dodruki pierwszych kresów? Tak. Teraz powinniście zapytać kiedy?
Kiedy?
Nie wiemy, ale tak. Kiedy kolejne książki z uniwersum Stalkera? Uwaga, odpowiadam, nigdy. Czy będą dodruki Kronik Mroku? Tak, będą. I to już bardzo niedługo.
Kiedy? Kiedy?
Niedługo.
<laughs>
<laughs> Tyle możemy na ten temat powiedzieć.
W kwietniu, pod koniec kwietnia. Razem z nowością, prawda?
Czyli Luiza jest lepiej poinformowana.
Tutaj się pytam Zofu. Razem z nowością Calcade. Inną zupełnie, ale to za miesiąc się dowiecie. Znaczy już wiecie, ale się dowiecie.
O, opowiemy wam o głowie, będzie fajnie. <laughs> I wisienka na torcie, creme de la creme, Marko Kloss. Otóż słuchajcie, po ostatnim filmiku, kiedy wyznałyśmy, że nie będzie Marko Klossa, Wyraziliście swoje opinie na ten temat. I my się nad tym pochyliliśmy i postanowiliśmy zrobić Marko Klossa. Będzie w 2025. Bliżej na razie jeszcze nie wiemy. Kombinujemy, gdzie go w plan tam
Wcisnąć?
przemycić, wcisnąć, wepchnąć. No, pracujemy nad tym, ale będzie to zamknięcie. Także mamy nadzieję, że się cieszycie. I chyba powiedziałyśmy już wszystko, starczy tego.
A, jeszcze kazali powiedzieć o dodrukach.
A, kazali powiedzieć, tak, to prawda.
Mamy w końcu komplecik w twardej oprawie, jedynkę, dwójkę, trójkę i czwórkę. Pana Lodowego Ogrodu możecie szukać w księgarniach.
Tak. Czyli do zobaczenia za miesiąc. <laughs>